Skoro jest Snorlax z Pikaczem, słuchajcie, zapomniałem o tych dwóch. Leżały sobie na końcu stołu. Także słuchajcie, no otwieramy, no bo to, to w sumie jest ciekawe, co tu jest poza tą ładną kartą i tą tu. Co się znajduje tak naprawdę w środku? Hmm. Kolekcjonerska jest ta jedna karta, a reszta, a reszta, słuchajcie, no to już jest trochę takie właśnie zastanawiające. Mhm. Kurde. O, dobra. Udało się, że kot jest, tylko że uszkodzenie odpada. Ale ścisło, powiem wam. Mega. No dobrze, czyli mamy tutaj Tinkatona. Mamy jakieś trainer tipy. I mamy Luminous Energy. Więcej energii, więcej energii. Jeszcze więcej energii. Ultra Ball. Ok. Super Rod. Great Ball. Artisan. Youngster. Professor Research. Nemona. Clavel. Murkrow, Murkrow, Murkrow. Flamingo. Flamingo. Tinkatink. Tinkatink. Tinkatuf. Tinkatuf. Tinkaton. Okej. No dobra, no to parę takich nawet w sumie fajnych kart. Ale zobaczmy, co tutaj u Baxcalibura. No to w sumie jest, to nie, chyba nie jest pełny deck, tylko to jest taki osłabiony deck, dający już możliwość rozbudowy. Nie będę liczył, czy to jest sześćdziesiąt kart, ale nie wydaje mi się. No, mamy Baxcalibura. Mamy trainer tipy. O, jakie fajne. Takie tam trainer tipsy. Okej. Jak ktoś chce zbierać. Yy, dobra, i co my tu mamy? No, mamy dużo, dużo energii. No i mamy Energy Retrieval Superior. Mamy Nestbola, Youngstera, Jacka, Gruszę, Dendre, Boss Ordera, Pelipera, Taurosa, Wingula, Wingula, Nimbla, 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 Lokiksa, Archikabaxa i Baxcalibura zwykłego. No dobra. Słuchajcie, no to powiem tak. Te karty są takie typowo do grania, wiecie? To, to nie są karty e, takie, takie fajne, śliskie czy coś. One chyba tej folii nie mają. No ale no w sumie, kurczę, są, tak?
Nie mają żadnego jakiegoś magicznego oznaczenia. Tak jak wszystkie stadionówki. Całkiem, całkiem przyjemnie. Dobra. Także tak wygląda, słuchajcie, zestaw Stadium Build Battle. Jak dla mnie całkiem w porządku. Dzięki.